Witam was wszystkich bardzo serdecznie.
No przecież wczoraj ją tu widziałem.
Ja jestem Bezi, a to jest odcinek Wiedźmina dwa, Zabójcy Królów, edycja rozszerzona, ścieżka, Verona Roche'a, ale myślę, że już nie będę tego mówić, bo zresztą widać to po otoczeniu. I tak, idziemy do, do Ves, ponieważ zaprosiła nas do siebie, a więc dlaczego by nie odmówić?
Matka mu mówi, idą po ciebie sołtys z werbunkowym.
Znaczy, dlaczego by nie przyjąć zaproszenia? Jezus, jak można byłoby odmówić?
Akurat świniobicie mieli.
O to mi chodziło.
A ten bierze świńskie oko i wsadza sobie między półdupki.
O.
Co robi?
Witaj, Geralt.
Witaj, Ves. Co słychać u niebieskich pasów?
Jak zawsze mają oczy szeroko otwarte.
Dzięki. To była świetna walka.
Świetne są tylko wygrane walki.
No co ty, przegrać z Wiedźminem to żaden wstyd.
Gdyby to nie był turniej, tylko bitwa, nie rozmawialibyśmy teraz.
Byłaś dużo lepsza niż wszyscy kaedweńscy rycerze razem wzięci.
Mm, jesteś bardzo miły.
Jestem szczery.
<laughs> To rzadka cecha. Może powinnam wykorzystać okazję.
Napijesz się ze mną wina?
Z przyjemnością.
Uuu, nie liczyłem, że się zgodzisz. Miałaś okazję do rewanżu.
Nie potrzebuję rewanżu. Tak naprawdę jestem ci wdzięczna.
Ciekawe.
Byłam pewna, że będziesz dawał mi fory. Wtedy posłałabym cię w cholerę. A ponieważ potraktowałeś mnie poważnie, w namiocie mam karafkę wina z Toussaint. <laughs> Skusisz się?
Prowadź. To była dobra walka. Sporo się o tobie dowiedziałem.
Ciekawe, jaka jest Ves według Geralta z Rivii.
Ambitna, honorowa i piękna.
W takiej kolejności?
A jeżeli ci powiem, że w odwrotnej?
Jeżeli myślisz, że nie lubię słuchać komplementów, to się mylisz. Jestem żołnierzem. Drażni mnie, jak ktoś widzi we mnie tylko dupę i cycki. Ale jestem też kobietą i mam swoje potrzeby.
W takim razie wznoszę toast za twoje potrzeby.
Potrzeby zaspokoję inaczej.
To za co pijemy?
Za nas.
Za nas. Nie wiedziałem, że są jacyś my.
Lepiej przeżyć jeden dzień jak król, niż całe życie jak dziad. Najpierw wypijmy wino, a potem pójdziemy do łóżka.
A możemy odwrócić kolejność?
Mm.
Świńskie oko w życiu.
Okej, zadanie wykonane. Zakończone tym epickim
Stoi tyłem do nich, gacie ma opuszczone.
momentem. Pozytywnym.
Rozchyla...
Fen, jak się będziesz tak odsłaniał, to ci z pyska zrobią miazgę. A kogo my tu mamy?
Kogoś, kto się martwi, jak widzi wasz kunszt w walce wręcz.
Ćwiczymy codziennie po kilka godzin.
A mówią, że trening czyni mistrza.
Pokaż nam swój kunszt, białowłosy.
Czemu nie? Który chętny?
Ja spróbuję. Zobaczymy, czyś w rękach tak samo mocny jak w gębie.
No to pokaż, jak cię wyszkolił mój przyjaciel Vernon.
Zrobić miejsce!
Wyżej ręce! O tak!
No i znowu walki. Quick time event. Yeah. O, to słaby jesteś.
Skróć dystans!
Nie.
Coś czuję, że Fen dużo z tej walki nie zapamięta. Mamy jeszcze parę niespodzianek w zanadrzu, a ty?
Czemu nie? Który chętny?
Ze mną się zmierz. Chętnie poznam wiedźmińskie chwyty.
No to pokaż, jak cię wyszkolił mój przyjaciel Vernon.
Zrobić miejsce!
Skróć dystans!
A, biedni ci żołnierze Vernona.
Ruszaj się! Więcej uników!
Nie.
Nie śpij!
<laughs> Młody jest, jeszcze się nauczy. Mamy jeszcze parę niespodzianek w zanadrzu, a ty?
Czemu nie? Który chętny?
Zabrakło potworów w okolicy, że bierzesz się za moich ludzi?
Sprawdzam, czy ich dobrze wyszkoliłeś.
I co?
Aż dziw bierze, że przeżyli tak długo.
Jesteście łajzy! Rzuca wami jak snopkami siana! Może spróbujesz się ze mną?
Pokaż, na co cię stać, mój pasiasty przyjacielu.
<laughs> O, biedny Vernon. Nie.
Wygrałeś. Żeż ty. Jakby mnie koń kopnął.
Warto było dostać od ciebie po mordzie, Wiedźminie. Człowiek się czegoś nauczył. Należy ci się upominek.
Nie potrzebuję zapłaty.
To nie zapłata, tylko podziękowanie. Włóczymy się po świecie, zebraliśmy trochę żelastwa. Wybierz coś. Bierz i niech ci służy. Do rychłego zobaczenia!
Nie tak prędko, Wiedźminie. Teraz zmierzysz się ze mną. Szpitlu.
Niech będzie.
Mm, to już będzie nas, nasz przedostatni pojedynek w całym Wiedźminie. Czemu przedostatni? Bo jeszcze akt trzeci. Dup. Czarny ekran.
Co to ma być do kurwy nędzy?
My tylko tak, dla wprawy.
Dla wprawy to zaraz będziecie własnymi dupami kantynę szorować na mokro. Już do obozu!
To jest! To jeszcze nie koniec. Nie szukaj kwadratowych monet, nic nie zyskasz, a możesz stracić głowę.
Hm.
Bywaj.
No fajnie. Bywaj. O! Tak. Poczekaj na rozwój wydarzeń. Chyba wam nie muszę mówić. Teraz pójdziemy po tych kolegów od Zywika. O, którzy znajdują się oczywiście tu. No i proszę.
Hej, co ty tu robisz?
Słyszałem, że Zywik nie może się doczekać waszego powrotu.
Kurwa, jak nie stawimy się na apelu, każe nas wybatoczyć. Pomożesz nam się stąd wydostać, co?
Przecież sami tu trafiliście.
Jakbyśmy wiedzieli, że w tej okolicy jest tyle utopców, to byśmy w namiocie na życiach siedzieli. W kręgu jest bezpiecznie, ale poza nim może być marnie.
Wrócimy razem, ale najpierw się rozejrzę. Ponoć deptanie popiołów przynosi pecha.
Nie, tam.
Dziwna aura. Przyjrzyjmy się bliżej. Solidny, ciosany kamień. Można rzec wielokrotnego użytku. Świece, amulety, pieniądze. Ludzie znoszą dary jak do świątyni.
Świece. Śmierdzą gorzej niż onuce Zoltana. Poza tym nic niezwykłego. Kwadratowe monety z rybią łuską. Spiskowcy lubią tu przychodzić. Zobaczmy. Wrażenie nienaturalnej ciszy, typowe dla intersekcji i miejsc krzyżowania się strumieni mocy. Budzi niepokój, ale jest nieszkodliwe. Ludzie boją się podchodzić do koła. Wszystkie podarki ustawiają w bezpiecznej odległości, z wyjątkiem jednej osoby, noszącej typowe wojskowe buty kaedweńskie. Widać, nie jestem jedynym świętokradcą. Ślady zwierząt, psy, wilki, niedźwiedź, ptaki, przychodzą tu jak do karmnika, ale boją się samego kręgu. Poza kotami, ich ślady są wszędzie. Zdaje się, że jeden zdrzemnął się nawet na cokole. Triss kiedyś mówiła, że koty lubią spać na intersekcjach. I oprócz smoków są jedynymi zwierzętami potrafiącymi czerpać moc. Najwyraźniej bardzo lubią to miejsce. Do tego koła była przybita Sabrina. Coś ochroniło koło przed płomieniami. Jest niemal nienaruszone. Mmm, świeże drzazgi i dziury. Ktoś niedawno wyrywał gwoździe z koła. Na wszelki wypadek wezmę jeden. Odtworzenie okoliczności egzekucji powinno umożliwić mi przywołanie ducha Sabriny i zmuszenie go do zdjęcia klątwy. Draugiry i mgła zostaną, ale przynajmniej król będzie bezpieczny. Muszę ustalić, co tu się wydarzyło. Znaleźć świadków egzekucji. Dowiedzieć się, jak zginęła Sabrina. Wówczas będę mógł uwolnić Henselta od klątwy. Mam dwa tropy. Kult Sabriny i tajemniczego złodzieja gwoździ, odpornego na aurę tego miejsca. Pora popytać żołnierzy.
Okej.
Pooglądałeś, pomacałeś. Chyba już wystarczy, co? Zabierajmy się stąd!
Wy zapaliliście te świece?
My.
Co cię to obchodzi?
Palicie je dla Sabriny?
Uważasz, że to głupie? Po co palić świece w takim miejscu, tak? Wszystkie niedowiarki tak mówią.
Czuję ich wzrok. Jesteśmy obserwowani. Nie wyjdziemy z tego żywi. Zachciało mi się gusła odprawiać.
Nie wierzysz natchnionemu? Nie musisz. Ale spróbować nie zaszkodzi, prawda?
To stary dureń! Przez niego się w to wpakowaliśmy!
Kim jest Natchniony?
Od niego się to wszystko zaczęło. Opowiada o cudach, które dzieją się w tym kręgu.
Ja mu wierzę. Wiesz czemu? Mieszka głęboko w wąwozach, ale coś nad nim czuwa i chroni go przed tymi wszystkimi harpiami.
Nie podoba mi się tu.
Już myślałem, że zamierzasz tu nocować.
Znam lepsze miejsca. Chodźmy.
Hmm.
Paskudna okolica. Pomyśleć, że biją się o tę ziemię od pokoleń.
Jak tylko wychodzę poza palisadę, ciarki mi chodzą po plecach.
Może Zywik miał rację.
Więcej was matka nie miała?
Je. Je. Ej, bo zginiecie jeszcze. W dół. Idziemy, chodźcie. Właśnie, oni nam coś dali. Znaczy ktoś coś nam dał. Gwóźdź relikwia właśnie. A, żelastwo. Nie chcę tego miejsca w ekwipunku będzie zajmować mi pieruństwo. Zaraz wyskoczę tutaj. A nie, patrzcie. Chyba już nic nie wyskoczy. No, mogę schować miecz.
Siedliska utopców to nie najlepsze miejsce na piknik.
Zaraza! Gdyby nie ty, pożarłyby nas.
Zawdzięczamy ci życie, Wiedźminie. Zywik nie może nas przyłapać.
Nie rób plesza.
Hmm, do miejsca tam, gdzie ten koleś się obsrał, pójdziemy później.
Sabrina ochroniła nas przed potworami, to
Teraz chcę wykonać pewną rzecz. A mianowicie zlecenie na zgnilce, które mi jest niezwykle potrzebne. Te, właśnie tutaj są to. Go! Tu mamy jedno ciało. W każdym miejscu są trzy. Tu mamy pierwsze. Drugie. I musimy znaleźć jeszcze trzecie w tym miejscu. O, i jest oto właśnie trzecie. Dobra, pomóżmy naszym żołnierzom, bo se nie radzą chłopacy. Dobra. Pierwsze oczywiście poboczne wykonamy, a dopiero później zajmiemy się misjami głównymi. I tu jest nasz kolega. Pohandlujmy. Właśnie o nim mówiłem. Co tu masz za miecze? Ja mam trzydzieści trzy, ale ten można ulepszyć zaś, więc...
Czy masz jakieś schematy ciekawe do mieczy? Widzę, że nie, więc ja kupię ten miecz od siebie. Oraz kupię dwie takie. Dwie takie. I jedną taką. Jak dobrze wiem, ja mam... No właśnie. Tylko może na razie ulepszymy sobie tamten miecz, bo nie, on nie będzie wiedział, który wychwycić. Tak. I tak, proszę bardzo. I teraz ten drugi. Tak. Tak. I tak, proszę bardzo, trzydzieści osiem damage'a. Bardzo dobry miecz. Teraz ten miecz tenisa sprzedamy. Już raczej, raczej myślę, że nic nie będę potrzebował. Tylko po trzecie posprawdzajmy. Hop, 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 hop. I idealnie. Jaskier. Na razie nie chcę się z nim gadać. Mówiłem, chcę wykonać pierwsze poboczne.
Dziwnie się w życiu układa. Kilka lat temu biłem czarnych.
Okej, teraz jesteśmy niesamowicie przygotowani na walki z potworami. Co to ma być? Oh shit! Yeah! Teraz ty wybuchniesz? Dup. I teraz ten. Jeb. Oczywiście weźmiemy sobie z nich wszystko. I jak widzicie, nasz pi- pierwszy trup. Jest ich dzień do spalenia. Nie jest zbytnim problemem ich znaleźć za bardzo. Chociaż za pierwszym razem się troszeczkę męczyłem z tym. Ok, sobie zapiszmy grę. I ruszajmy spalić trzy ostatnie ciała. Przy okazji trafimy do natchnionego. Oczywiście, że nie przejdę. Przynajmniej tak mi się wydaje. Tak. Zanim ja trafię na dobrą ścieżkę, ludzie. Chwilunia. Na, do natchnionego nie szło się tędy. Do natchnionego nie przechodziło się obok tego.
No nie wiem, jak można łatwo trafić do natchnionego, zaraz to zrobię, bo nie będę się męczył. To się szło jakoś... Hmm, jakoś, jakoś, takoś. Tak. Dokładnie.
Pomóż nam! Na rany Sabriny!
Uciekać! Jeb.
Dzięki ci za pomoc, Wiedźminie. Gdyby nie ty, byłoby z nami krucho. Zgnilce mnożą się jak króliki. Szliśmy do Natchnionego, zanieść mu datek na świecę, ale prędzej zdechnę, niż zrobię chociaż pół kroku dalej. Jeżeli idziesz do niego, weź te pieniądze i mu je przekaż. Zresztą, rób co chcesz.
Spalimy trzy ostatnie ciała. I tu, to przy okazji. I, a tu trzecie ciało jest. A, tam leży. A, tam coś było. Weź no jeszcze raz. No, tu leży ciało. Kurde, podnieś to. No. O. Tam jest ostatnie. I pójdziemy do natchnionego. I teraz tylko później, jak będziemy wracać już, to odbierzemy nagrodę od tego kolesia. Nie pójdziemy do natchnionego, żeby nie jeździć pięćdziesiąt tysięcy razy do niego. Hmm, yep. Oczywiście sobie powalczymy troszeczkę z harpiami, bo on będzie nas wołał.
Tutaj! Przejdź poza świecę!
Zaraza.
Ale pióra będą nam potrzebne.
Szybko! Tutaj będziesz bezpieczny!
One nam nic takiego zbytnio nie zrobią. One są łatwe, łatwe do zabicia.
Tutaj! Przejdź poza świecę!
Nie przejdę. Będę walczył do upadłego.
Szybko! Tutaj będziesz bezpieczny!
Co z tego, że będę bezpieczny? Ja nie chcę być bezpieczny. Ja chcę pióra harpii.
Tutaj! Przejdź poza świecę!
A nam pióra będą potrzebne. Ale to dopiero za długi, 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 długi czas.
Szybko! Tutaj będziesz bezpieczny! Tutaj! Przejdź poza świecę!
Ojej.
Szybko! Tutaj będziesz bezpieczny!
Ponieważ nam będą potrzebne do takiego jednego z D L C misji.
Tutaj! Przejdź poza świecę!
No, come on.
Szybko! Tutaj będziesz bezpieczny! Tutaj! Przejdź poza świecę!
Dobra, teraz już przejdziemy. Myślę, że starczy nam na razie tyle tego wszystkiego.
Szybko! Tutaj będziesz bezpieczny!
Tutaj nic nam nie grozi. Czekałem na nich. Wiem, że szli do mnie z datkami. Usłyszałem krzyki. Pewnikiem zostali napadnięci. Skoro tu nie dotarli, nie żyją.
Żyją, ale nie chcieli ryzykować i wrócili do obozu. Prosili, żebym przekazał ci pieniądze na świecę.
To ledwie połowa kwoty. Za to to mogę co najwyżej knoty ukręcić. Czego chcesz? Bo nie wierzę, że trafiłeś tu przypadkiem.
Masz rację. Jest wiele rzeczy, o których chciałbym się dowiedzieć i niewielu skorych do rozmowy. Przede wszystkim interesuje mnie historia Sabriny Glevissig.
Posłuchaj. Dopóki nie odzyskam swoich pieniędzy, nie będę z tobą o tym rozmawiał. Bezinteresownie pomagam tylko moim wiernym. Gdybyś był jednym z nich, to co innego.
Słyszałem o tobie dużo dobrego. Chętnie dołączę do twoich zwolenników.
Wspaniale. Jeżeli twoje intencje są szczere, to zrobisz, co ci każę. Każdy nowo nawrócony musi przejść próbę. Spędzisz noc przy dawnej kaplicy nad źrenicami Sabriny.
Gdzie to?
Dwa bliźniacze jeziora, które nazwałem na jej cześć.
To wszystko?
Przed rozpoczęciem medytacji spożyjesz miksturę, którą ci dam. Musisz dokładnie zapamiętać wszystko, co ci się przydarzy. To ważne. Potem mi to opowiesz.
Zgoda. Wrócę, gdy będę gotowy.
Przy okazji sobie pozbieramy te karteczki, co on tutaj ma. I idziemy do tych dwóch jezior. Przy okazji kolejne harpy do pokonania. Ach, ten miecz tam mnie chyba co chwilę zapalał. To się nazywa mieć dobrą broń już. Teraz. Dobra. Okej, ruszamy. Po drodze zaczniemy do Mędriagi, ale to do Mędriagi.
Znów medalion.
Widzę, że zbliżamy się powoli do końca odcinka. Czy jeszcze tam troszeczkę czasu zostało, widzę to. Jakie banalne są teraz. O, wojownik, wow. O, resztę. Z nich nie chcę żadnych rzeczy, no co jest? Od nich nic nie potrzebuję. Jakbym coś potrzebował, to tutaj zawsze można przyjść i pozabijać. No jasne. Ja dobrze pamiętam, tutaj jest coś. To są te ich, jego... No właśnie, wiedziałem, że tutaj coś jest. Krabopająk, pamiętacie? Aż mi się Iorweth przypomniał. Idź.
No i po krawo pająku. No. Wykonaj rytuał. Wróć o zmierzchu. No to jeszcze przemedytujemy ten zmierzch odpoczynek. Dobra, niech będzie, bo... O, tu idealnie? Nie, tak jak godzina teraz jest. No to do dwudziestej drugiej. Powinno być w miarę okej. Piszę, jakby się na wszelki wypadek nie dało. Okej. Wykonaj rytuał. Picie eliksirów. I teraz mikstura natchnionego. I on powinien sam przemedytować tam do rana, czy coś takiego. Bohater. Rozdamy sobie talencik. I klikniemy teraz tylko odpoczynek. Dokładnie. I on sam przenocuje.
Za stary na to jestem.
<laughs> No to jest po prostu genialne, ten sen. Wiecie co to jest.
Um, nie wiem, czy powinienem komukolwiek o tym wspominać.
<laughs> Okej, w tym miejscu zakończymy nasz odcinek. Mm, ponieważ mam mało czasu, ponieważ dzisiaj późno wstałem i mało nagrałem, ale myślę, że wam star starczy tyle w następnym odcinku. Oczywiście wykonamy questa z naszym obesrańcem, że tak się wyrażę. Mm, oddamy zlecenie na zgnilca i tak dalej. I zobaczymy, co nam zostanie i robimy kolejny quest. Myślę, że wam się podobał ten odcinek. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!